Things come and go. This world is thrown. All that I know, the unknown now.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części zmagania się z polem dziewiętnastym. Ze mną z powrotem jest Szymon oraz Mikołaj.
Witam.
Tam.
Mm. Skończyliśmy na tym, że pole już jest skończone, mamy tylko do zrobienia ciuki więc, i do odstawienia kombajny i maszyny, więc
Mhm.
Dobra, to jedź za mną.
Okej.
ja wezmę, ja wezmę dojca. Uwaga na ciuki.
Nie zabrałeś jednego? A, nie, zabrałeś.
Co?
No, ciuka jednego. Masz pod kołami.
A.
No, no.
Czekaj. Weź wiedź tak na mnie. Jedziesz?
Zajmujesz się trochę... O.
Hmm, musisz chyba skręcić. O! Wyszedł.
O, wypadło.
O, dobra. Shift zadziałał.
Jej.
E, dobra, gdzie ten kombajn odstawić?
Eee, tutaj pod wiatę.
Gdzie?
Naprzeciwko.
A.
Moglibyśmy w sumie za te pieniądze, co zaraz uzbieramy, kupić już następne pole, to to piętnastkę, nie? Szymon?
To.
Można by już piętnastkę kupić w sumie.
Mm, czy ja wiem. piętnastka, piętnastka to jest właściwie trzynastka, bo tam nawet nie ma modów. Są konwerty z trzynastki.
Ale nie mówię... Jezu, pole!
A, dobra. <laughs> Myślałem, że chodziło ci o farminga. A,
Dobra, Miki, we, weź sobie tego...
dobra.
Weź zielony ciągnik z, z tym oto pięknym narzędziem. Instrukcję masz pod F jeden i ro-, rozłożysz się i no i, no i szybko zrozumiesz, jak to działa.
Mhm.
I można by, można by kupić piętnastkę, to od razu by wziąć ten pług i ją tutaj połączyć, nie?
Jasne.
No tak.
Dobra. Kupuję. O, tanio.
To ja wezmę pług.
Dobra. dwadzieścia cztery tysiące kosztowała nas ta inwestycja.
I na czym polega ta moja maszyna?
Ją rozkładać i ona będzie miała tak, taki, taką rurę jakby. I ta rura wciąga kostki.
Aha. A, okej.
Oranie pola tym, yy, znaczy robienie pola tym pługiem to jest ból.
Wiem, bo jest najmniejszy. Malutki. Ile on robi? Te dwa jedno, dwie jednostki robi szerokości, czy jedną?
Yy, raz, dwie, raz jedną.
Aha. No ale się tam nazbierało ich. Tak w jednej kupce. Za tobą.
A wiesz co, to chyba ponieważ mi wypadło kilka.
Aha. A ile masz kostki?
Powiedziałem, że tam miałem z dziewięćdziesiąt ileś i teraz mi się spadło do osiemdziesięciu.
Aha.
<laughs> Tylko przejechałem przez jedną przez przypadek, no i mi wywaliło kilka.
<laughs> A.
<laughs>
Bo to jest taka śmieszna, ona ma jeszcze fizykę tych ciuków na tej pace.
No widzę, wygląda jakby miało zaraz się rozpaść wszędzie.
Możesz pojechać na farmę, to pojedziesz ze mną, ci pokażę, gdzie to się wysypuje. Bo to się sprzedaje.
Okej.
Nie ma co z tym zrobić. Przynajmniej póki jeszcze nie mamy zwierząt.
Dobra, dziewięćdziesiąt pięć, dobra.
No i tam...
Wypierdalać.
No i dostaliśmy, nie wiem, z tysiąc cashu.
Nice.
Tylko?
Tylko właśnie mało się dostaje za ciuki. No ale to zawsze coś, nie?
Tam.
Zawsze na chiperki będzie.
Nie wyobrażam sobie łączyć tym pługiem yy, od siedemnastki do dziewiętnastki. Zaraz skończę. Jeszcze może takie dziesięć przejazdów i będzie.
No i... dziesięć. Dwuskibowy pług experience.
Dobra, chyba nazbieram już wszystko.
Mm, już niczego nie ma?
Nie widzę ni- żadnej innej takiej, więc...
Masz, masz w ogóle pełną przyczepę, czy, czy, czy tylko jedna była pełna?
E, jedna była pełna.
A tam zebrałeś poza polem? To mi wypadło jedno.
Tą jedną, tak.
Nie, jest czysto. Git. Na, na skróty po skarpie.
No.
Elegancko. A nie, ja teraz ustawiłem G P S, a mam krzywe.
<laughs>
Jakiś offset sobie zrobiłem.
Ups.
Znowu jedzie krzywo.
<laughs>
Miki bez G P S-a po parumiesięcznej przerwie od gry zrobił to równiej niż ja po spędzeniu miliona godzin w tej grze bez G P S-em, no.
It's just that simple.
No jedziesz, jedziesz prosto i utrzymujesz narzędzie w ziemi, co to za filozofia.
No.
Jeszcze tu jest kompas. Na górze masz.
Hmm.
Pod V to podnosisz, żeby tej trawy tutaj nie niszczyć.
A. <laughs>
<laughs>
Jak, jaka trawa? Nie wiem, o czym ty mówisz.
Kosze... <laughs> Mikołaj usługi koszenia trawników.
<laughs>
I co, ile dostaliśmy?
Co? dwadzieścia siedem koła.
Tylko?
Easy.
No jak to tylko?
Ale że... Czekaj, bo ja miałem dwie przyczepy po dziesięć tysięcy, nie?
Same...
Znaczy wróć, yy, razem miałem dziesięć tysięcy.
No. No to...
No.
Dostaliśmy dwadzieścia siedem tysięcy za, za ten proceder.
Aha.
Ej, no właśnie, to za dwa tysiące siedemset sprzedałeś?
Co?
Gdzie za dwa tysiące siedemset?
Moje.
Czekaj.
Może nie, może nie miałeś.
Ja to w porcie sprzedałem.
Tysiąc... No. Jęczmień jest trzy tysiące siedemset.
No.
A ty miałeś dziesięć tysięcy, tak?
Tak.
No mieliśmy trzydzieści tysięcy, mam pięćdziesiąt siedem tysięcy. Niki w prawo.
Alhamdulillah.
Hasbulla. No sobie możemy na tym zakończyć na razie nasze zmagania.
Dobra.
W następnym odcinku będziemy prawdopodobnie siać. Dziękuję za uwagę.